Katarzyna Martyniak, witam, a moim i Państwa gościem jest pan Mirosław Nowakowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pomysłodawca, dyrektor artystyczny Gitariady czterdzieści.
No tak, yy, bardzo mi miło.
A to znak, że szykuje się kolejna edycja i w tym roku znowu będzie można się spotkać w Parku Pojednania w Kędzierzynie-Koźlu, posłuchać gitarowych brzmień i przez dwa dni jeszcze tych wakacji no, chyba świetnie się pobawić.
Zdecydowanie na to liczymy, tym bardziej, że Gitariada w tym roku jest bardzo jubileuszowa. Dojechaliśmy do dziesiątki, a zespół Kenneth, od którego to wszystko się zaczęło, do Złotych Godów, czyli pięćdziesiątki. Czyli jest co świętować. Ze względu właśnie na te szczególne święto przygotowaliśmy szczególny program. Będzie jest, znaczy będzie sporo, sporo, sporo zespołów. Niektóre zostały, że tak powiem, no niedopuszczone do imprezy, bo zbyt dużo było zgłoszeń, ale niestety kto pierwszy, ten lepszy. To jest raz. Drugi raz, yy, no, utrzymujemy cały czas tą imprezę w tej takiej sferze big beatu, wspomnieniowo. Także każdy na pewno znajdzie, przynajmniej w pierwszym dniu. Yy, drugi dzień to jest muzyka też big beatowa, ale już w wydaniu ludzi, yy, którzy mam nadzieję kiedyś nas zastąpią. Yy, tych troszeczkę młodszych i którzy grają powiedzmy inne kierunki muzyczne, ale mają za zadanie, wiadomo, zrobić w swojej wersji któryś z utworów właśnie z tamtych czasów, czyli big beatowych.
To zanim może o szczegółach samego programu, bo są niespodzianki, wróćmy trochę do historii. Gitariada czterdzieści dziesięć lat temu to był taki symboliczny moment. Chcieliście Państwo jako organizatorzy, pan głównie jako pomysłodawca, nawiązać do chyba złotych czasów, jeśli chodzi o Kędzierzyn-Koźle, o muzykę, o to, co działo się w domach kultury, na ulicach i wśród młodzieży. Z perspektywy tych dziesięciu, ale też tamtych czterdziestu lat, dzisiaj pięćdziesięciu, jak pan to ocenia? Czy to jest bardzo duży skok pokoleniowy i czy te czasy już bezpamiętnie nie wrócą?
Wydaje mi się, że tak. Znaczy mówię tak na, na, w temacie, że te czasy raczej nie wrócą. Mimo tego, że spotyka się jeszcze takie próby y, powrotów, nie? Bo tak jak kiedyś tam wspomniałem, że y, te piosenki, te, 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 te melodie to były tworzone z jakimiś szczególnymi pasjami. Nie robiło się przy komputerze tej, tej melodii, nie pisało się tekstów przy komputerze, gdzie się do, dzisiaj daje się komputerowi y, jakiś zarys, jakieś hasło na jaki temat i, i coś tam się wyklupie. I tak samo z muzyką. To, to słychać, bo no nie ma melodii, nie ma niczego. Nie? Dzisiaj gdyby człowiek zahaczył któregokolwiek z wykonawców ówczesnych, żeby zanucił jego największy przebój, bo nie będę wymieniał tutaj wykonawców, bo to nie o to chodzi, jest to mało prawdopodobne. Natomiast w tamtych czasach, nawet do dzisiejszego dnia, jeżeli ktoś komuś powie, słuchaj, zaśpiewaj coś, nie wiem, z repertuaru Czerwonych Gitar, Trubadurów, et cetera, nie ma problemu. Zawsze gdzieś tam z pamięci coś znajdzie. I to, czy to będzie czy młody człowiek, czy to będzie starszy, czy ten, który rzeczywiście pamięta, dla niego nie ma żadnego problemu. No i, te, i tym się właśnie ten temat różni, a, a, a co do, co do, co do historii, no myśmy chcieli to zrobić, nie? Znaczy decyzją, decyzją, no pomysłem tego tak samo również była czterdziestolecie działalności zespołu Kenneth, mimo tego, że to nie, nie byliśmy jakimiś tam gwiazdami na tamte czasy, bo byli bardziej znani, e, tak jak P E X ówczesny, e, czy tam inne, czy Towarzystwo Wzajemnej Adoracji, ale, ale po prostu no chcieliśmy, no i to się udało. Pociągnęliśmy za sobą te właśnie e, wspomnieniowo tych ludzi, którzy tworzyli u nas, a stworzyli bardzo ładną historię Big Beatu, bo przecież no niestety już odeszli tam grać gdzie indziej, tak jak Tadziu Bratus, który, który zwiedził i był akompaniatorem no, gwiazd ówczesnego Big Beatu, czy Janusza Gniatkowskiego, czy Kasi Sobczyk, no to, to wymieniać godzinami. I takich mamy do dzisiejszego dnia mnóstwo muzyków, którzy się wychowali w naszym mieście, tak? Bo to i nawet i Krzysiu Bernat, który grał z Czerwono-Czarnymi i dalej, że tak powiem, ciągnie tą, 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 tą swoją pracę w tym w jakim kierunku, nie? Bo muzyka Czerwono-Czarni to też była przecież fantastyczna, big beatowa rzecz. No i takich, takich ludzi mamy tutaj sporo. No, nie wspomnę o Marku Radulim, nie? To już, ale to już jest inna generacja. Ale też właśnie mamy takich, takie rodzynki, które tutaj tworzą i nie dają zapomnieć o naszym mieście. I to jest ważne.
Te spotkania muzyczne, które państwo reaktywowali i od dziesięciu lat w Kędzierzynie-Koźlu się odbywały, mają tę samą atmosferę? Czy ona jest nie do podrobienia?
Znaczy atmosfera, wydaje mi się, że y, znaczy i ta sama, i nie do podrobienia, nie? Bo ci ludzie, y, jak zauważyłem, owszem, spotykamy się z tymi ludźmi, może tak, gdzie oni chcą wrócić muzycznie też do tamtych czasów, ale ta impreza jest, ma zadanie takie drugie, a może i najważniejsze, że jest imprezą taką integracyjną, że ci ludzie, tak jak za naszych dawnych czasów spotykaliśmy się gdzieś tam po kawiarniach, tam Ewa, Biedronka, nie było telefonów komórkowych, a jednakowoż wszyscy się zna- Potrafili znaleźć. I, i, i ta impreza tutaj właśnie odbudowała takie więzi, ponieważ ci ludzie po latach spotykają się w tym, w tym parku i miło widać, jak się tam witają te miśki i tak dalej, te łzy w oczach po tylu i tylu latach, bo niejednokrotnie są rozpoznawalni, ale trudno się, trudno się tam rozpoznać po latach, nie? A to ty, a to ty, a to i tak dalej. Nie? Jest to, jest to bardzo, bardzo miłe. Myślę, że e, przychodzą właśnie między innymi dlatego, bo na co dzień, no gdzie się spotka? Zresztą na co dzień ci ludzie, którzy mieszkają set kilometrów od Kędzierzyna, no nie przyjadą co drugi tydzień, nie? No bo po co? Zresztą gdzie tu się szukać teraz, nie? Nawet. No jest jedna kawiarnia gdzieś na krzyż, no ale to już pomijając. Natomiast tu Gitariadę to wiadomo, że oni przyjadą, nie? I dzwonią, a, a rezerwują już sobie hotele, rezerwują sobie, bo niektórzy nawet tu już rodziny nie mają. Nie mają już rodzin, ale, ale sentyment został, nie? No i sentyment, no nie, nie, nie będę się tutaj wstydził tego słowa, sentyment do imprezy, nie? Przede wszystkim do imprezy. I to jest, i to jest, myślę, że przetrwa to jeszcze trochę, jeszcze długo pozostanie y, jako, jako taka jedna z ważniejszych imprez w naszym mieście.
To ukoronowaniem tych spotkań i, i tego wszystkiego będzie ten jeden wyjątkowy weekend w roku. Które to są dni? Co w programie? Jakie są te niespodzianki na dziesięciolecie?
Więc tak, bawimy się jak zawsze w ostatnim, w ostatnim tygodniu, weekendzie sierpnia, czyli dwudziesty siódmy piątek i dwudziesty ósmy sobota. Zaczynamy w tym roku troszeczkę wcześniej, przynajmniej takie jest założenie wstępne, czyli o godzinie szesnastej trzydzieści, a to ze względu na to, że jest spora ilość wykonawców i chcielibyśmy im dać, jak to się mówi, im pograć. Mało tego, tutaj jest taka bodajże największa niespodzianka. Udało nam się w tym roku załatwić gwiazdę. Gwiazdę i to nie byle jaką, bo to jest gwiazda i tamtych czasów, gwiazda Big Beatu, i która dotrwała i walczy do dnia dzisiejszego. Będą to trubadurzy. E, trubadurzy, co prawda już bez Krzyśka Krawczyka, ale jednakowoż no, tacy sami. Tacy sami. Pośpiewamy sobie na pewno z nimi nie jeden przebój. Myślę, myślę, że to będzie dosyć... No i choćby ze względu na to, to na pewno ich koncert nie będzie trwał pół godziny, a dłużej. No i, i cała reszta tych wykonawców, którzy się zgłosili, a jest ich sporo. Mogę tam wymienić, tak?
Proszę.
Między innymi zagrają nasi goście wspaniali z Głubczyc. Są to dwa zespoły panów, no właśnie takich big beatowców na, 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 na maksa. Jest to, są to Muzozaury Głubczyckie i Old Befa. Yy, zagra właśnie Krzysiu Bernat ze swoim zespołem Czerwono i Czarne. Zaspa, zaśpiewa również Darek Guca z przyjaciółmi. Przyjedzie do nas w tym roku też taka mała niespodzianka, bym powiedział, bo zespół, który gra zupełnie co innego, znaczy w sensie stylu muzycznego, bo gra country. Jest to zespół Manson Band. E, też właśnie z szefem tego zespołu to się zdziwił trochę, znaczy zdziwił się, jak mu powiedziałem, że będzie musiał zagrać covera <laughs> właśnie big beatowego. On mówi, a jak to się gra? Ja mówię, no to może coś zrobić, że pokombinuj, żeby było.
Pokombinuj.
No bo to mówię, to jest podstawa, żeby, że i, i warunek. No będzie oczywiście zespół Kenneth, który obchodzi w tym roku pięćdziesięciolecie. Tak, fajnie, zobaczymy. Proszę Państwa, jedną z niespodzianek jest również występ e, pana Janusza Markiewicza. To jest tak zwany nasz kędzierzyński Krzysztof Krawczyk. I ten fragment tego programu, znaczy gitariadowego, będzie właśnie jego taki, no może nie recital jego, tylko jego takie wspomnienie o Krzyśku Krawczyku.
Nawiązanie. Mhm.
Nawiązanie właśnie do tego, bo wiadomo, Janusz śpiewał bardzo dobrze, Krzysia Krawczyka, to pamiętamy go z tego, więc zdecydowaliśmy, on zdecydował przede wszystkim, że zrobimy taki mini program, nie? Będzie no ciekawe. Też pośpiewamy na pewno, bo trudno, żeby wszyscy pamiętamy przeboje Krzyśka. Przyjedzie do nas po raz trzeci czy czwarty, przyjedzie do nas zespół trzy R dwanaście. Zespół, który wystartował praktycznie rzecz biorąc na gitariadzie i co się z tym wiąże? Wiąże się wiele rzeczy, bo zespół później za, y, zaczął osiągać sukcesy. I to właśnie u nas, bo znaczy u nas, ja nie mówię o Kędzierzynie, y, wygrał y, festiwal polonijny w Opolu. Teraz został zaproszony na, na też tam do tego, do Otmuchowa gdzieś przyjechali na, na też na Dni Polonii. Byli również zapraszani gdzieś na polonijne festiwale nie na Litwę, gdzieś tam, gdzieś tam. Także zaczęło się w Kędzierzynie, a widać, że, że, że tego, że no, sukcesów, którym życzę nadal, no co niemiara. Poza tym dołączy do nich pani Krysia Brożek, nasza gwiazda opolska, scen, także zaśpiewa z nimi gościnnie. Zaśpiewa z nimi również e, Rudy, który nam będzie nakręcał, Rudy Kosiński, który będzie nam nakręcał tą gitariadę, robi to przespaniale, będziemy mieli bardzo fajny materiał, wspominkowo. I on też tam postara się Zaśpiewasz kilka piosenek. No i to by było tak na pierwszy dzień, czyli już mamy emocji dosyć sporo. Drugi dzień zaczyna się również od, od szesnastej trzydzieści i tu taka jest y, ciekawostka, bo było bardzo dużo zgłoszeń spoza województwa, co nas bardzo cieszy, bo impreza gdzieś tam zaczyna y, coraz szersze kręgi. Ale no i bardzo fajnie, bo mamy zespoły z, teraz ze Śląska. Jest to Grabbers Band i czterysta osiemnaście. Wystąpi również Stream. Fantastyczny zespół Mariana Sulczyńskiego, Ghost. Grają fantastyczną muzykę, byli w ubiegłym roku. No i Marian zrobił show fantastyczne. No tacy, tacy ludzie, ojciec z synem, ale robią... Właśnie to, to takie, takie jest e, łączenie pokoleń, nie? Że można. No poza tym wystąpią nasze tutaj zespoły Kwadra, Merlin, Onboch, Mintra, która ostatnio pokazała się na otwarcie Szkwału. Przyjeżdża do nas również Waldek Orłowski z panią Beatą Brodzińską, to jest lider zespołu Sen i zespół Vintage. Czyli ym, może rozpiętość w repertuarze, może nie, bo to jest taka mocna muzyka wszędzie, ale, ale ilość y, jest, jest też ważna. No i ta, na, w tym drugim dniu ci, którzy nie lubią, powiedzmy, może big beatu czy łagodniejszych dźwięków, w drugim dniu na pewno będą mieli lawinę. <laughs> Zapraszam w słuchawkach <laughs> i tym rzeczach, bo, bo słuchając zespołu Mintraj, no to jest to mocna muzyka naprawdę i mam nadzieję, że tylu fanów znajdą w drugi dzień również.
Każda gitariada, mogę powiedzieć, była wyjątkowa, ale ta szykuje się naprawdę z takim mocnym akcentem i odciśnie swoje piętno.
No mam nadzieję, że po prostu, bo dziesiątka musi mieć swoje, swoje jakąś taką, takie mocne uderzenie. Tym bardziej, że będziemy gościć u siebie e, telewizję z Lublina, e, którą, którą udało mi się zaprosić z programem, z piosenką u ciebie. E, Będzie to ważny moment jakiś, bo po prostu ta telewizja nie tylko przyjedzie nakręcić fragment fleszowo, tak jak przy, przyjeżdża za co roku nasza telewizja z Opola, dzięki której byliśmy już kilka razy w Teleexpressie nawet, no i to chwała im za to, poszliśmy w świat. Natomiast tu będzie pełny reportaż.
Czyli będzie o ludziach, z ludźmi, trochę muzyce. No takie, no, będzie to na pewno ważny, ważny, yy, ważna audycja w historii Gitariady. To na pewno. No i to, to się bardzo cieszymy z tego względu. No i takich, takich, takich momentów na pewno będzie, będzie sporo, w względzie, bo na, będzie, z tego co wiem, nasze media i Radio Park i te nasze gazety i tak dalej. Także będziecie Państwo później mogli i poczytać, i posłuchać, i no i wszystko, wszystko, wszystko. To, czyli będzie wielka, wielka feta.
To czekamy w takim razie, panie Mirosławie. Nie możemy się mm, już doczekać. Z takim wyprzedzeniem mówimy o Gitariadzie i teraz trzeba odliczać dni do ostatniego weekendu sierpnia. Ale jest też bardzo e, miły akcent e, przy okazji tego jubileuszu. Pan jako pomysłodawca imprezy został doceniony i to chyba też e, częściowo udział Gitariady właśnie.
No tak, muszę się pochwalić. Zostałem osobowością roku w kulturze w naszym powiecie. No, jest to na pewno wydźwięk tej imprezy, bo ta impreza, jakby nie było, już mamy dziesięć lat i, i, i ma na pewno swoich zwolenników, co też, co też ma odbicie i czy, czy w naszym mieście i poza nim. Także, także myślę, że każda następna impreza, może ta, ta, znaczy ta gitariada może będzie potraktowana jeszcze lepiej, nie? Czyli te, te dotacje wszelkie, jakieś coś będą na tyle, na tyle duże, że będzie można tą imprezę, jak to się mówi, popchać do przodu i żeby ona coraz bardziej była, zaistniała, aniżeli tylko została w jakimś tam miejscu, bo to tak nie może być, nie? My musimy, jeżeli coś ma być fajnego, to może być tylko albo jeszcze bardziej fajne, albo znakomite, fantastyczne. Jeszcze mamy przed sobą tych przedrostków czy określeń jeszcze mnóstwo, czyli wszystko przed nami, nie? Także mam taką cichą nadzieję, że, że nawet ten, ten fakt, że gdzieś tam w naszym województwie dostrzegają też taką tą imprezę właśnie i, i tego człowieka, który ten wózek jakoś tam ciągnie, to myślę, że to jest miłe i niech tak będzie.
To jeszcze tylko mam jedno pytanko, czy przy tej pierwszej edycji Gitariady dziesięć lat temu wyobrażał pan sobie kiedyś, jak to będzie na tym dziesięcioleciu i czy w ogóle do takiej edycji dotrwacie wtedy?
Nie, to, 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 to było to marzenie gdzieś tam, nie wiadomo, kosmiczne wręcz, nie? To, to nawet człowiek nie myślał. Myślałem, że po prostu, że to
Robicie w tamtym czasie bardzo fajną imprezę.
tu i teraz. Tak, że to było tu i teraz i fajnie, miło nam było, spotkaliśmy się i, i, i koniec. Natomiast przy rzuceniu tego hasła, a może drugi raz, i tym bardziej, że przeszliśmy z jednego miejsca do drugiego, już za zgodą Miejskiego Ośrodka Kultury, I to złapało. No to trudno, jak była już dwójka ładnie i później, no to siłą rzeczy to nie można było tego zatrzymać, nie? Bo już nie mówię, że ludzie się domagali, że coś, nie, no to po prostu bym jakąś demagogię szerzył i tak dalej. Ale, ale to chodzi o to, że widać było, że chcą, nie? Ja się muzycy zaczęli zgłaszać, bo im się podoba, bo chcieliby tu zagrać. I, i właśnie choćby nawet ze względu na to, że grają na co dzień inną muzykę, a tu chcieli jednak zagrać mimo tego, tą, tym bardziej, że tu mieli furtkę, bo zagrać dwa, trzy numery big beatowe, a pięć swoich, no to już jest jakaś promocja i jednego, zaspokojenie, że tak powiem, organizatorów niech mają, nie?
Mhm.
A swoje tak zagramy. Także tutaj wydaje mi się, że to złapało na tyle, no że trwa. I dojechaliśmy do dziesiątki, no i no, życzmy sobie, jak to tam, diamentowego, tak?
Tak, diamentowe.
Jubileuszu.
<laughs> Czekamy w takim razie. Doskonała zabawa czeka nas w ostatni weekend sierpnia. Radio Park wspiera inicjatywę. Będziemy pewnie częściej jeszcze się spotykać bliżej samego wydarzenia. A tymczasem dziękuję za te nowinki. Potwierdzona informacja jest taka, że w Kędzierzynie-Koźlu Gitariada się odbywa, a gościem specjalnym Gwiazdą Wieczoru będą Trubadurzy.
Tak, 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 to wszystko święta prawda. Dziękuję bardzo i zapraszam Państwa oczywiście do Parku Pojednania w ostatni weekend sierpnia. Dziękuję ślicznie.